Cześć, z tej strony Mariusz Bernacki, witam Cię na moim kanale i w dzisiejszym materiale chciałbym Ci przedstawić coś związanego z nadchodzącym okresem świątecznym. Zapraszam. Niestety ostatnimi czasy moje przeziębienie uniemożliwiło mi troszkę nagrywanie, tak jak w sumie teraz, ponieważ pewnie słyszysz w moim głosie, że jest taki no troszkę schorowany, aczkolwiek postanowiłem, że coś nagram, bo już nie mogłem się doczekać tak naprawdę. I dzisiaj chciałbym poruszyć ważny moim zdaniem temat o nadchodzących świętach i co za tym idzie przy publikowaniu na Amazon K D P. Przejdźmy sobie na Amazon K D P i tu, jak już dobrze widzisz, jest jednoznaczna informacja o tym, że moim zdaniem już teraz warto zacząć wydawać produkty low content i no content typowo pod święta. Nie muszą być to oczywiście tylko Christmas notebooks, mogą to być również yy, produkty low content, które będą przeznaczone na prezenty, bo to będzie najważniejsze, ponieważ przy okresie świątecznym, okresie prezentów, wiele osób naprawdę siedzi bardzo dużo na Amazonie i kupuje na potęgę różnych zeszytów, książek, kolorowanek i tak dalej dla dzieci, ponieważ jest to dość tanie na Amazonie. Mają to na drugi dzień lub nawet w tym samym dniu, bo tak szybka jest dostawa Amazona. I po prostu korzystają z tej możliwości, że mogą sobie wybrać fajne, ciekawe produkty na Amazonie. Ja sam osobiście jeszcze nie przeżyłem tego momentu świątecznego na Amazonie, ponieważ zacząłem publikować w styczniu. Aczkolwiek to będzie właśnie mój pierwszy moment, który mam nadzieję, że fajnie wystrzeli, podbije wszystkie produkty, bo właśnie na tym polega ten Q cztery, czyli Quarter four yy, świąteczny. I ja sam już się biorę za tworzenie właśnie tego typu produktów związanych ze świętami, jak na przykład właśnie Christmas List Journal. I jeśli chodzi o, yy, o sprawdzenie, o analizę tych yy, produktów, to na ten moment na pewno analiza wyjdzie słabo oczywiście, ponieważ no, w tym momencie jeszcze nikt tego nie kupuje, no to jak to ma się dobrze po rank-, jak to ma wyglądać dobrze w rankingu? No, no nie będzie na pewno. Sporadycznie niektóre produkty, tak jak tutaj widzisz, już coś się tam sprzedaje, bo utrzymuje się na dobrej pozycji w głównej kategorii books. Ale przed samymi świętami, czy też już w połowie grudnia, może nawet wcześniej, mogę się założyć, że te produkty będą się świetnie sprzedawać i pozycja ich drastycznie wzrośnie. Więc już jest teraz dobry moment, żeby właśnie wejść na Amazona K D P, zacząć tworzyć, zacząć publikować i tak jak mówię, zacząć od właśnie produktów świątecznych, produktów na prezent, Yy, może być to na przykład jakieś puzzle, sudoku, no tak naprawdę cokolwiek, ale w otoczce świątecznej, żeby była fajna okładka świąteczna, jakiś fajny tekst związany ze świętami, bo na pewno dużo ludzi będzie używało tych słów kluczowych związanych ze świętami jako poszukiwania na prezenty i moim zdaniem to będzie świetny pomysł na, na to, aby wejść właśnie na Amazona K D P w tym momencie. Totalnie w sumie bezkosztowo, bo jeśli, no pomijając, jeśli jesteś oczywiście zainteresowany moim kursem, no to tylko opłata za kurs, a, a resztę tak naprawdę publikowanie jest za darmo, ponieważ no nie potrzebujesz mieć ani jednej złotówki, żeby utworzyć zeszyt. Możesz to wszystko zrobić za darmo. Zarejestrujesz się zupełnie za darmo, yy, znajdziesz słowa kluczowe zupełnie za darmo. Programy i wtyczki są jedynie ułatwieniem, oczywiście bardzo mocnym ułatwieniem, ale bez nich też da się stworzyć dużo fajnych rzeczy, nie trzeba wcale ich kupować, nie jest to taki must have, że nie ma opcji, że tego nie będziesz miał, to nic nie zwojujesz na Amazonie. Okładkę stworzysz w Canvie za darmo, pełno okładek jest, nawet świątecznych właśnie zupełnie za darmo, w sensie zdjęć jest zupełnie za darmo i możesz to stworzyć bez problemu. Środek możesz pobrać pełno, podawałem we wcześniejszych filmikach różne low contenty i możesz też samemu stworzyć na przykład. Jeśli chcesz być takim no, bardziej profesjonalnym, oczywiście możesz zakupić jakieś low contenty specjalnie pod święta lub też je samemu stworzyć, ale no nie, nie jest to konieczność. Ważne, żeby ta okładka była fajna, rzucająca się w oko, żeby miała o, taką charakterystykę świąteczną, jak na przykład tutaj widzisz ten y, notes związany ze świętami. No moim zdaniem naprawdę fajnie wygląda. I zerknijmy, jest bardzo prosty, bo podejrzewam, że to jest jedynie nawet zdjęcie pobrane lub ewentualnie dodany tutaj jako notes. Jest to zeszyt w linię, zwykły zeszyt w linię. I z tyłu okładka i przodu okładka. Bardzo prosty produkt. W tym momencie milionowe któreś tam miejsce, oczywiście no, sprzedaje się sporadycznie, tak jak widać, ale jest od dwa tysiące szesnastego roku. I jak ty w tym roku utworzysz coś na, na święta, no to co święta tak naprawdę możesz liczyć na jakąś fajną sprzedaż. Bo oczywiście twoje produkty nie będą się sprzedawać w lipcu, w sierpniu, we wrześniu świąteczne, ale podczas takiego boomu świątecznego możesz dużo zarobić, przy czym no, nie inwestując zupełnie nic lub jakieś tam małe pieniądze w porównaniu do tego, o ile możesz tak naprawdę zarobić. Więc wydaje mi się, że to jest teraz będzie bardzo dobra nisza i moim zdaniem trzeba się do niej fajnie przygotować, tworzyć, stworzyć dużo rzeczy, bo nawet pomimo tego, że będziesz miał też inne rzeczy normalne, to one też mogą się oczywiście sprzedawać, ale to będzie taki Top dziesięć, top trzy, no nie wiem w sumie w zależności ile masz różnych yy, yy, zeszytów, produktów low content serii, ale to na pewno będzie się sprzedawać, więc wystarczy tylko tworzyć, poświęcić trochę na to czasu i później zbierać plony właśnie w grudniu. I przypuszczam, że jeszcze może coś w styczniu, w zależności od tego, jak to będzie ciekawe i, i czy będzie się to nadawało nie tylko na święta. Tak jak właśnie różne kolorowanki i inne produkty low content. Mam nadzieję, że zmotywowałem Cię do tego, aby właśnie teraz ruszyć jak najbardziej z Amazonem, ponieważ no, jeśli teraz nie ruszysz, no to będziesz żałować, żałowała, żałował w styczniu, lutym, w marcu, ponieważ no, z tego co widziałem, można naprawdę duże pieniądze zarobić podczas grudnia i, i ta sprzedaż całkowita może fajnie wystrzelić. Więc moim zdaniem jest to bardzo dobra opcja teraz, aby zacząć się tym interesować bardziej i zacząć tworzyć. Jeśli podobał Ci się ten materiał, proszę Cię o zostawienie łapki w górę. Możesz również dać subskrypcję, żeby nie ominąć nowych filmików, zaznaczyć dzwoneczek, bo to też jest takie powiadomienie, o którym, poprzez które właśnie YouTube powiadamia Cię, że dodałem nowy filmik. No i napisz coś w komentarzu ciekawego, ponieważ to też dodatkowo pozycjonuje filmik na, poprzez algorytm YouTube'a. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego materiału do końca i życzę Ci miłego dnia lub też wieczoru.